Witam wszystkie hodowczynie i hodowców z WG Olkusz. Godzina 18, 9 sierpnia, drugi próbny lot w odległości około 9 km. Nie było wcześniej puszczane ze względu na to, że deszczyk lekko padał. Teraz jest pochmurno, ładnie, gołąbki mają lecieć w tym kierunku, chmurki są, ale myślę, że sobie spokojnie tutaj jest tak dookoła wolne miejsce, że będziemy wypuszczać. Start, puszczamy.
Otwierać?
Tak jest. No teraz chyba wszystkie wylecą, bo tamtego razu trzeba było je wypychać, a teraz już widzę, że same chcą startować. Poszły. No jest mała gromadka, to za dużo gołąbków nie ma. Zostało 4, 6 zostało jeszcze na miejscu ze względu na to, że podochodziły z pierwszego próbnego lotu. Nie chciałem je brać, bo trochę takie były umoczone, umęczone, a te po prostu są. W jedną grupkę się zbiły, tutaj dwa odeszło. Dołożyłem im tutaj dwa roczniaki, żeby ich troszeczkę może ciągły, ale czy to coś da, nie wiem, w każdym bądź razie jeden odbija, chce iść solo, drugi też, albo nie wie co robić, trzeci też odbija. Poszły w drugim kierunku, krążą nad... No, jeden wraca z powrotem, chyba będzie chciał przyjść tutaj do nas. Chodź, chodź! Chodź, chodź, chodź! Wołam go. Chodź, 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 chodź! Chodź, chodź, chodź tu do mnie, chodź! Chodź, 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 chodź! No niestety, nie chce siadać. Trzy. Coś im nie pasuje tym trzem. A tamte gdzie są? Tamte są, o, teraz może będzie je widać. Wykładaj klatki, za chwilę jedziemy. Krążą jeszcze, jeszcze krążą tam na prześwicie co jest. Chodź, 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 chodź. Trzy nie lubią latać w grupie. W pojedynkę, tamte dalej jeszcze.